Final boss, kurwa.
Dobra, teraz jak jeszcze coś kurwa puści z tego binda kurwa, bez powodu to ma bana.
O co tu chodzi, chłopaki? O co chodzi tutaj?
<laughs>
Napiszę ci.
No dobra.
Odsuń się, Markiszek.
Skała życie. Skała Bogiem. Elo.
Proszę nie.
Cześć, cześć.
O kurwa.
Oj, oj.
Unlucky. <laughs> Moc Jezusa. Nie umrę.
Oh Jesus. Hi.
O, twój kolega sympatyczny.
Myślałem, że jeszcze umrze.
No ty śmieciu!
Włącz swój bossa. Czas na epicką walkę.
Dawaj, Peter. Gdzie opór, Marciszek?
Nie chce mi się już, nie chce mi się.
What the fuck?
No nie bijemy się.
Ty. <laughs>
Siema. Dobra, jak cię boostuję.
Albo i nie.
<laughs> Poślizgnąłem się.
A ty, rudy konfidencie.
Pradawnych?
Co?
Język pradawnych.
Ja pierdzie.
<laughs> You too slow.
Język pradawnych.
Hej.
Biegnij! Nie!
You fool!
Stajemy tu i chuj.
Dobra.
Pisamy, da się pisać, kurwa?
Siema.
Siema się. Ej, nie!
Jak to nie? A korona teraz.
Stabbing time teraz.
Co jest, kurwo? Co to jest? Co to ma znaczyć, kurwo?
Trafiłeś go chociaż raz nożem?
Wypierdalaj!
O, nieważne.
<laughs> Wiesz.
Ale...
Patrzę. <laughs> Ja myślę, że pełne mutowanie, wiesz? Powinno być na Discordzie. Nie tylko kurwa mikrofon.
Ale jestem zmutowany na Discordzie.
Ale chodzi mi, że nie tylko mikrofon, głośniki też.
A.
Słuchawki, no.
Czekaj.
Idź na lewo!
Co no? Idź, idź.
Na lewo!
Dobra, czekaj.
Jest pattern tutaj, cwaniaku.
Piter, ty jesteś nowy, idź pierwszy, zobaczysz, o co chodzi na tym trybie.
Nie. Nie, nie, nie.
Nie. Będę się patrzył, co wy robicie, żeby was
Idziesz,
You know what?
kopiować.
Marciszek, pierwszy.
Co ty myślałeś?
Fuck you guys.
Ale panowie, ale...
Leroy!
Okej?
No i widzicie, jednego mniej.
<laughs> Jest teraz ty.
Wiedziałem, <laughs> że jest na lewo.
Nie, teraz ty, Marciszek.
A, Waszer, widzisz? Idzie, idzie, idzie.
Kałabanga.
Ja... Idźcie dalej!
No.
Nie!
Nie. Talerz, Mati, to jest od kamieni.
Dobra, patrz jak prosto.
No weź tak nie.
<laughs> Impostor.
O ty.
<laughs> Among Us moment.
No to jest inny kolor? O, inny kolor.
Jezu, znowu to dopiero co przegrali.
Zaraza.
I pytałem się, Marciszek jest na samym
Ej, nie
Co to za tryb?
końcu.
brakuje jednej osoby.
Nie?
Nie, jest idealnie.
A nie.
Kurwa.
<laughs>
<laughs>
What's up?
Shift mi nie zadziałał.
We meet again, bitch.
Spacja to jebany impostor.
Kurwa, jak ja tego trybu nienawidzę, no proszę.
Zaraz. To jest tak pan.
Co?
Oh my god!
Jak tryhardują się nie odzywają.
Jak ja mam ci...
To się nie odzywa, to się nie odzywa, kurwa.
No goście, jak ja ci mam to zabrać? Co?
Wait, co może być śmiesznego?
Jest, to jest takie smutne.
Na pewno nie to, co mówiłeś.
O, nieważne.
Ja mam ci wpierdolić w tą mordę. Wydubę ci kurwa oczy.
I tak w grę Zyczek.
Peter, to nie ma znaczenia, wygrałeś.
<laughs>
Ej, bo tej rundy chyba nie wrzucę, wiecie?
A sobie tak.
Aż mi się tak kurwa wydaje.
Bez kitu, to nagrywa.
Zagrajmy w takiego hide and seeka, tylko że w prawdziwym życiu.
<laughs> Dobra. O.
Kosa!
Chodź.
Wypierdalaj zboczeńcu! Nie!
Tak, tak, patrz, umówmy się. Ja go zabiję, a ty nie zabijesz mnie.
Perhaps.
Nie działa bind.
A, to nie zadziała.
Czas odpuścił, poszedł na mnie.
Nie wiem skakać. To niesprawiedliwe. Wy umiecie skakać.
Hello there, big shot.
<laughs> Bo tam po drugiej stronie jest Ghostface, wiesz?
A, tak nie. Dobra.
Mati.
Co jest?
Posłuchaj coś innego, nie
Fokus na Marciczka w ostatniej rundzie?
<laughs> No oczywiście.
No bo to jest, nie ma sensu, bo to jest tak wrzucony w tą grę. Czy zostaw Mati?
Dobra.
Dawaj na niego na dwójkę.
Co?
Nie ma szans z nami.
Dobra, dobra.
Nie.
wtedy.
Dawaj go!
Gówno. Ej, no przyblokowało się!
Mati, to miałeś zacząć tak, że my wchodzimy w tym samym momencie.
Dobra, Jezus Maria, to jest takie proste.
Czek skaczesz pierwszy za to. Czek skaczesz pierwszy za to.
No nie A, dobra. Ja przeżyłem, jak się na mnie steamowaliście, więc ja idę ostatni.
Albo ci go, tego go spychamy.
Kałabanga!
Jak przejdziesz pierwszy, to chodź, chodź, chodź.
Przemek, ja to teraz przechodzę.
Czekaj, bo on tam tylko. Idź, ja poczekam.
Yahoo! Ła!
Jezu, crab game pl.
<laughs> Okej,
A widzisz? Widzisz te małpy?
tam pod nami.
Widzisz te małpy dwie?
Widzę te małpy.
O.
What the fuck?
<laughs> Ale mądra małpa.
Zaraza. Allah Akbar!
<laughs>